Cześć wszystkim, witajcie na kanale OnlyFacts, gdzie nurkujemy w świat zweryfikowanych faktów. Dziś zabieramy Was na południowy kraniec Karaibów, do Republiki Trynidadu i Tobago. To wybuchowa mieszanka kultur, historii i natury, która zaskoczy każdego. Gotowi? Zaczynamy! Wyobraźcie sobie dwa klejnoty Morza Karaibskiego, 11 kilometrów od Wenezueli. Trinidad to przemysłowe serce z wieżowcami Port of Spain i bagnami Caroni. Tobago to raj plaż, raf i gór. Całość: tropikalny klimat bez huraganów. Historia: Kolumb w 1498, potem Hiszpanie, Francuzi, Holendrzy, Brytyjczycy. Niewolnicy, potem Hindusi. Dziś 35% potomków Indii, 34% Afrykanów. Niepodległość 1962, Republika 1976. W 2025 Kamla Persad-Bissessar wraca jako premierka. 1,5 miliona mieszkańców, PKB per capita około 30 tysięcy dolarów. Bogactwo z ropy. Gospodarka, ropa i gaz to 40% PKB, 80% eksportu. Atlantic LNG wysyła surowce do USA i Chile. Do tego chemia, stal, turystyka na Tobago, kakao, religie 66% chrześcijan, 23% hinduistów. Język angielski plus kreolski. A teraz 10 faktów, które was zaskoczą. Pierwszy: Steel Pan. Jedyny akustyczny instrument XX wieku z beczek po ropie, w 2025 oficjalny symbol narodowy. Drugi karnawał. Największy w Karaibach, drugi po Rio, UNESCO na liście. 3. Pitch Lake. 40 hektarów asfaltu, 76 metrów głębokości, eksport do Nowego Jorku. Czwarty, Czerwony Ibis, tysiące wraca co wieczór do Caroni. Piąty, Hindusi, 23%, Diwali Nagar, największe poza Indiami. Szósty, Tobago, Nylon Pool, basen z piasku pośrodku morza. I ósmy, kolonialny miks, roti, doubles, pelau, 8, Argyle Waterfall, 110 metrów, baseny do kąpieli. Dziewiąto, lider LNG, miliony ton gazu rocznie. 10. Brian Lara, 501 i 400 w krykiecie, rekordy niepobite. Trynidad i Tobago to symfonia kultur, kontrastów i ukrytych skarbów. Afrykańskie bębny, indyjskie lampiony, ropa i karnawał to wszystko w jednym. Dzięki za wysłuchanie, dajcie like, skomentujcie ulubiony fakt i subskrybujcie OnlyFacts. Włączcie dzwonek do następnego. Stay curious.